W jaki sposób zbudować takie poczucie własnej wartości, taką relację ze sobą, która sprawi, że to, co dzieje się na zewnątrz, nie będzie na nią wpływało? Jeżeli czujesz, że twoje poczucie własnej wartości często wisi na włosku, naginasz się, postępujesz wbrew sobie, ponieważ z jednej strony nawet wiesz, jak powinnaś się zachować, ale jednak no coś ci, ten wewnętrzny głos nie pozwala się tak zachować i czujesz ten taki dysonans właśnie w związku z tym. Przyczyną tego jest niskie poczucie własnej wartości, niewystarczające przynajmniej, i brak relacji ze samą sobą, takiej wspierającej. Ja gdy ze sobą się zakumplowałam, nie pokochałam siebie, zaakceptowałam się w stu procentach, uważam, że to nie jest tak do końca możliwe, ale gdy się ze sobą zakumplowałam, moje życie się odmieniło, nauczyłam się wyrażać siebie i nie boję się już tego, co ktoś o mnie pomyśli. Jeżeli te tematy są tobie bliskie i właśnie w pracy doświadczasz często tego, że mm, gdzieś tam musisz postąpić wbrew sobie, nie do końca już y, chcesz, żeby tak dalej było, to obserwuj mnie koniecznie. Pozdrowionka.